Macie druty?
Nie.
Twój stary ma w dupie andruty.
<laughs>
O Jezu, o Jezu, Jezu.
Uch, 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 uch. Ej, gdzie jest rotacja do kurwa tego?
Twojego starego?
Nie mam operatora z
<laughs> Jak to jest mute?
Mute, can you open rotation to garage?
Smoke.
Nagi bistro. Nagi, bo odbija chuja od nagi.
Stachu, mów kiedy rzucać!
Dobra. W garażu.
Kurwa.
Już w garażu jest?
Ta.
Już także wy wy?
Rzuć, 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 rzuć.
No i oczywiście! Cfelów, kurwa, jeban.
Spóźniłem się. O nie, ale ze mnie karaluch.
Ale timing zajebałem.
Kurwa, blue schody i chuj.
Bahrain, Bahrain.
Jakimś kurwa psycholem jesteś jebanym.
Ty jesteś... I ty mi mówisz, ja jestem psycholem.
Psychol do psychola o psycholu gada. Z dziada
Psychologi psycholem.
I trzeci psychol ich pogania.
pradziada. Sorry.
Nie ma za co. Nie no, jak my bez setupu site'u mamy kurwa grać, to ja pierdolę ten site!
Ja mam defa. No i co, już nie jesteście takie kozaki?
Nie gadaj, że oni od... Nie gadaj, że oni od striptease'ów wbijali.
Trzech. Od striptizu.
Jeden jest na dachu.
Yeah.
cztery K. Panato, panato, panato.
Och.
O,
Ale chłopie, gotowanko się zrobi. Ja chłopie dwóch typa na dworze rozjebałem. Jeden powalony.
o kurde.
Just let me cook now.
Niger.
Ty weź mi tą kamerkę oczyść. O, dzięki.
Oczyść kamerkę. Wy, wypucuj mu.
Jeszcze tutaj.
Ta, ja kurwa ściereczki w kieszeni tutaj nosi ten smoke.
Oj, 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 expose.
Mam Jackala.
Co ona tam robiła?
Kurwa, byłem w dwóch tysiąc, dwóch miliardach przekonany, że jak do ciebie dojdę.
Będziesz bezpieczny?
Tak. One more blue.
O Jezu.
Nie zesraj się.
Ja pierdolę.
Ty, ten dok jest dobry chyba.
No, dog jest dobry, ale kurwa oczywiście to Jager musiał przystąpić do rozpierdalania.
Dobra, przestań sobie walić konia, pedale.
<laughs>
<laughs>
Prawda.
Chodź Fabian ze mną od wiesz czego.
Wiesz czego.
Kolego. Kolega mieciany.
Miesiany, miesiany.
Mieciani kolega. Ja mam miecia.
Miesiany, miesiany.
Żeby mówić jak perfekcyjny Turek, wystarczy, że złapiesz się za język. Nie, do, nie, Dominik, nie!
Miesiany, miesiany, miesiany.
Zostaw te kombinerki. Jesteś jakiś pojebany człowieku. Pierdolę.
Jaką masz dupcie, Fabianku?
Jak to nie ja jestem!
To byłem ja. Od zawsze.
To tak, to zawsze był Stachu. Ktoś dronował cokolwiek? Nie, zajebiście. Co jest?
Skąd? Ej, w kurwa w biurze jest!
Zrobił se rotację od tego. Ej, nie, jak on się tam znalazł? Ty, jak on tam przeszedł?
Ej, dwóch tam jest!
Jak oni tam przeszli? Ktoś dronował cokolwiek? Nie, zajebiście.
Wardenowi to widzę, że kurwa się Windows wyłączył.
Dobra. Wy kurwa... A, ja mam tu jednego fraga, to zamknę pizdę może lepiej. Natala wjechała penisomajtkami, dlatego Dominik piszczy. Ale teraz to kurwa rozmiar Big Ben! Dominik... Nie, czekaj. Natala dostaje szmergla.
Dobra, przepalaj to, Stanisław. Teraz rodzina. Moja, moja babcia miała do niedawna rury na wodę, kurwa z miedzi, co nie?
No.
I dziadek mówił, że co, co tam, że są trochę zanieczyszczone od tej miedzi, bo się miedź utlenia, a takie mogą zostać.
Pili kurwa wodę z miedzią, zajebiście. O, zero i sku.
Ostatni low.
Zero będzie plancił.
Ej, ale roszo zrobili. Oj, ma rotację.
Ale mu się palunie musiały spocić.
Przepraszam.
Jezu, dwa, dwa, pięć, to jest klinika aborcyjna. Wszystkich skrobię, nikogo nie zabijam.
Fabian też tak robi. On, on, on skrobie, skrobie.
Także tak. Y...
Ale potem mówi, zostajmy kolegami.
<laughs> Przyjaciółmi.
No. Fabian sam siebie friendzonuje. Chociaż jakbym wyglądał jak Fabian, to bym walił konia do lustra po prostu.
Ja to samo Lenie dzisiaj powiedziałem, że ja walę konia do lustra, człowieku.
Co za...
Jesteśmy blisko Wina. Teraz rodzina. No i wypierdalaj palić tunel. Znaczy hacza.
Hacza.
Twoja stara najebana się wytacza.
Róg.
Ale zawsze w F P P.
Co łyka do buzi na pleta.
Pierdalaj.
Że ma...
Gaszę ci na bani peta, co? Co? Bo nie jestem idiotą po prostu. Gdzie ostatni?
Ostatni za szafką na A. Za szafką na A.
Okej. Yeah!
Nie, Stachu bez skrupułów, człowiek.
Fabian? Zapomniałeś, że jesteś liderem?
Tak, słucham. Słuchaj, ja mam typ osobowości, kurwa lider, także ty zamknij pizdę.
Ej, no, ej, bez kitu. Ja jestem logistykiem.